Hej, hej, cześć, z tej strony Docentus i witam w kolejnym odcinku z budowy tego oto domku. Kurde, który to odcinek? Chyba już czwarty. Trzeci, nie, czwarty, chyba czwarty. Ach, środek nocy jest, kurczę, muszę nagrywać. Byście mieli. Dobra, zmieńmy sobie perspektywę. I dzisiaj zrobimy sobie... Dzisiaj zrobimy sobie hmm, na pewno łazienkę. Czekajcie, czekajcie, tak? Ja tutaj zamknąłem to wszystko. I łazieneczkę myślę, że tutaj może zrobimy. O, takie fajne, fajne miejsce na wejście będziemy mieli. Dobra. Przede wszystkim musimy sobie to jako tako oświetlić. Może zróbmy w ten oto sposób. Eee, hmm, może tak tu zrobię. Popatrzmy, tu jest wełna. Tutaj mamy kwarc, czyli no, mi się to nie podoba, więc dołożymy tej czerwonej cegiełki troszkę i zrobimy takie płytki właśnie z czerwonej cegły. Co tu tak czarno jest? To to jest... Aha, <laughs> to mi się tak światło zbugowało, nawet nie widziałem. Wiecie co? Zrobimy tutaj e, też właśnie z tego kamienia. A czemu by nie? Także ja to sobie teraz zamienię. I tutaj w kącie od razu będziemy mieli miejsce tutaj na, na jakiś prysznic. Nie będzie jakichś nie wiadomo jakich tutaj cudnych konstrukcji w środku, ale myślę taka podstawowa wanienka jakaś. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i coś w tym stylu, czyli taką wanienkę zrobimy. No stawaj tu, tu i tu. Jest, jest, nie? I teraz dołożymy do tego jakieś szkiełka. Wiecie co, w jakich to kolorach zrobię? Hmm, sam nie wiem. Może czerwoną szybkę? Czerwoną z białą pomieszamy. Kiedyś tak robiłem. Tak i tak, co dwa zrobimy. I tutaj naprzeciwko, o, i biała szybka, pach, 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 pach. O, nawet ciekawie to wygląda, chociaż nie, dobra, zostawimy sobie to.
E, oczywiście musimy jakąś dźwignię dać i myślę, że deszczownicę położymy. Do tego może jakiś nawet przycisk walniemy. Dajmy go gdzieś tutaj. Deszczownicę damy może w tym miejscu. I dźwignię, bum. U, popsuła nam, więc teraz damy, o. Bach, jaka deszczownica. Chyba że nawet wyżej można byłoby ją dać. Co wy na to? Spróbujmy. Więc zróbmy tak, tak, o. Ej, kurdeż. O, proszę bardzo. No. Działa całkiem fajnie. A co gdybym ten przycisk dał tu? Nawet jeszcze lepiej, nie? Wiecie co, wyłączmy tą burzę. Okej. Tutaj zost... Ajajaj, tą górę to musimy wyrzucić stąd. Myślę, że wystarczy, jak chyba ta koza e, zabuduje. I teraz, moi drodzy, tak, możemy zrobić sobie prosty zlew z leja. Bam. I do tego na przykład coś takiego. Natomiast hmm, to bym musiał się pozbyć, bo to brzydko wygląda. Chyba że weźmiemy kocioł. Bo kocioł to jest taki, że go o, tu na tym postawię, to on tam mniej więcej zakrywa i te światełko nie jest jakieś takie uciążliwe. Tutaj dajmy kranik, bądź możemy tu dać, ale nie. Czekaj, czekaj, o kurde, czy ja mogę? O, w ten sposób postawić tą dźwignię. Tak, tutaj w tym miejscu, wiecie co, mam taki pomysł, żeby wziąć na przykład wełnę, hmm, albo szarą utwardzoną glinę. Czemu by nie? Pach, pach. Zrobić coś takiego. Takie to trochę zwariowane będzie. I teraz weźmiemy jasno-niebieski sztandar i położę go tu, bach, i mamy lustro. No to trochę takie zwariowane, ale wiecie, chcę czasem zrobić coś nowego. Tutaj możemy oczywiście jakiś kwiatek dać. Na czerwono jest, więc dajmy mak. Myślę, będzie ok.
A jest spoko. Teraz tak. Tutaj jakiś kibelek by się przydał, ale nie. Zanim to wszystko będziemy robić, to wiecie co? Wymieńmy na płytki. Ja tutaj dam wypolerowany andezyt. Wy oczywiście możecie sobie dać coś innego. Ja to daję, bo tych bloków to za często nie używałem. No takie okej, może być. Do tego wezmę jeszcze ręczniki. Biały sztandar, przypuśćmy, nie? Pach. Białe ręczniki. Damy jeden tu i jeden tu. Dwa ręczniczki sobie tutaj wiszą. Myślę, że jakiś kibelek można byłoby zrobić. Co wy na to, żebyśmy go zrobili na przykład ze śniegu? dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, sześć, siedem. Eee, chyba za dużo zrobiłem, ale zobaczmy. I teraz jakbym dał na przykład szary dywan na to. Ok, ciekawie to współgra, podoba mi się. No i oczywiście proste rzeczy takie jak buch na szczotę, nie? I standardowo, tak jak zawsze, papier toaletowy trzeba zrobić, o, przypuśćmy tutaj. Papier możemy zrobić, gdzie tu jakiś blok mamy? Z wełny, ze śniegu. No dobra, dajmy wełnę i damy przycisk. Przycisk dajemy na ścianę, wełnę do ramki, ciach, papierek jest. Wiecie co, jeszcze można tutaj wrzucić drabinkę, czyli taki pach, pach, grzejniczek. I wszystko byłoby cacy, wszystko byłoby good, gdyby nie ten <laughs> paskudny sufit. Więc coś pomyślmy. Mamy tu takie schody z purpuru i płytkę z purpuru i spróbujmy to wykorzystać. I moi drodzy, jeżeli nie macie tej wersji takiej nowej, to możecie tutaj, nie wiem, z białego kwarcu zrobić. Ja tak zawsze robiłem i tak bym też zrobił. No. Ale jak mam e, tego typu, znaczy co, to wyrzucimy. Czy można byłoby to tu zostawić? Czy ja wiem? Aha, aha. Już widzę, że nie będzie takie proste. Muszę to zabrać. A, możemy to zostawić w ten sposób na przykład.
Okej. Ciekawe, ciekawe to wyszło. Zmieńmy tylko czas. Dobra, do tego by się nam przydały tylko jeszcze drzwi jakieś i... Gdzie te drzwiczki mamy tutaj? Ha. Najlepsze to byłyby takie, żeby nie było widać, co się dzieje w łazience. Chociaż czasem są takie, wiecie, że ta szyba jest taka niewidoczna. <laughs> Tu jest akurat widoczne. Ale tak jakby mleczna szyba była, nie? Byłoby spoko. Tu nam odpadł obrazek, więc musimy go naprawić. I go naprawimy. Także tutaj dajmy. O, proszę bardzo, naprawione. Teraz tak, zaraz, tutaj był, nie tu, tutaj była ta ściana nasza, więc myślę, że o, tutaj sobie podświetlimy to. Wełna, bach, tu. I tak, mamy wejście do, hmm, mamy wejście do sypialni. Musimy tu coś z tą sypialnią wymodzić. Więc tak, ja wezmę tutaj e, kwarcową płytkę i wiecie co, może te połączenia tutaj zabudujemy w ten sposób, a może i to bym zabudował. Ok, jak to wygląda? O, ciekawie. Więc podejrzewam, że i tutaj trzeba będzie coś takiego zrobić, ale tym chyba się zajmiemy w następnym odcinku, bo aż tyle czasu to ja nie mam. Moi drodzy, chcę zrobić coś całkiem innego. Może tak, zróbmy tutaj na tej powierzchni, ile to mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To spróbujmy zrobić tutaj jakąś szafę typu Commander, nie? Czarna utwardzona glina. Byłoby spoko. I jeszcze czarne szkło weźmiemy sobie. Ok, spróbujmy coś zbudować. Raz, dwa, trzy, cztery. Może tak. A wiecie co? Tutaj o, zrobimy w ten sposób. Nie. Jeszcze damy tak. Tu damy pojedynczą, może. Tu wbiję oświetlenie. Tu wbiję coś takiego.
I what, to, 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 gdzie to ja mam? Tabliczka. I dajmy może gdzieś tak na środku. Myślę, że będzie ok. Raz, dwa, raz, dwa. Chociaż wiecie co, na trzy dajmy. O, taki duży komander. I jakiś przycisk. Myślę, że będzie pasował. Dobra. Mamy pod zabudowę szafę. Teraz pomyślmy. Chociaż wiecie co? Jakie my tu miejsca mamy? To jest ok, ładnie. Mhm. Dobra, spróbujmy zrobić coś takiego. Bam, bam, bam. Może tak. A tutaj zróbmy... Haha, dotąd. Coś takiego. Takie półeczki jakby. I teraz tak, zrobimy sobie biała twór... Nie, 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 nie z gliny, z wełny to musimy zrobić, bo to będzie nasze łóżeczko. Powiem wam, że improwizuję totalnie. Gdzie ta wełna jest? Do jasnej anielki jest wełna. Dajmy taką wełnę. O, miałem kurde w ekwipunku, ale jest gigant. I dajmy tą szarą wełnę jeszcze. Co gdybyśmy zrobili coś takiego? Pach, pach, pach. Takie łóżeczko tutaj, przypuśćmy. Eee, coś w tym stylu. Co tu się znowu chmurzy nam? Chwilkę. Okej, czasy pozmieniane. Dobra, wiecie co? Zróbmy może jeszcze jedną rzecz. Mamy takie łóżeczko fajne, ale do tego łóżeczka jakiś schodek by się przydał. I tylko go szukam, może brzozowa płytka mi tu coś da. Pach, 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 pach. Coś takiego. No ciekawe to, ciekawe. A wiecie co? Jeszcze jedną rzecz zrobimy. Dywan. I ten dywan położę tu. O, będzie tak troszkę wyżej, jakby była poducha. Ok. No i upiększajmy. Weźmy doniczkę. Donicy damy tu. Może jakiegoś kaktusa walnę dam też tutaj.
Jak myślałem nad kaktusem, ale no dobra, spróbujmy. Kaktusik, kaktusik. No okej. Okej, dobra. Także mamy tutaj łóżko załatwione. Myślę, że jeszcze jedną rzecz możemy zrobić. Weźmy kwarcowe schody. Tak jest. Kwarcowy schodek damy tutaj. To będzie od razu takie połączone z biureczkiem. I tak. Tutaj walniemy, może nie tak, o, coś takiego. Ekran monitora. Dołożymy płytkę, kamienną klawiaturę, pach. No i gucior. Myszka. Jak to będzie działać? Co jest z tymi... Patrzcie w ogóle, co jest z tymi shaderami? Jak ktoś wie, czy ja to muszę wszystko przeinstalować znowu, żeby mi to normalnie działało? Nie wiem, co się spierniczyło. No co to ma być? Lewitujący monitor. Come on. O, tu jeszcze możemy dać po przycisku. No i dobra, możemy zrobić coś takiego, bądź mógłbym, o, tak to przyłożyć i też by spoko wyglądało. Mhm. Całkiem ok. No i patrzcie, prawie mamy skończone. Natomiast ja wam powiem tak. Chcę zrobić tutaj, może wezmę jasno-zielony dywan w takim stylu troszkę funky. I może czerwony weźmiemy. I jeszcze może niebieski. Bo popatrzcie, w moim teksturpaku ten blok e, szmaragdu ma takie fajne kwadraciki. I gdybyśmy teraz sobie na przykład e, wzięli zielony i tak go tutaj troszkę pokratkowali. Jakiś tu mamy jasno-zielony na przykład tu dali. I mamy jeszcze czerwony. Czerwony możemy dać na przykład tu, jeden tu i dać niebieski na przykład jeden gdzieś, oj kurdeż, tu, a drugi niebieski na przykład tu. I popatrzcie, to jest taki trochę w stylu Nie wiem, w stylu funky, takim zwariowanym, nie? Teraz tak, jeszcze jedną rzecz, którą bym chciał zrobić, to tutaj damy i z tej strony również tabliczki, znaczy tabliczki, ramki, bo gdybyśmy dali tabliczkę, to tutaj dywanu już wtedy nie położymy. Także o tym też pamiętajcie i wiecie co? Tu podświetlimy trochę, czyli tu gdzie ciemnozielony, o, wrzucę, no nie za dużo tego ciemnozielonego. Ciemnozielony. Dajmy tu, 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 tu. No i dobra, dajmy go tu też. Chociaż ja wiem. Okej. No i jeszcze jakiś tylko obraz walnę i będziemy się żegnać. Mam nadzieję, że nie będzie mi pływał na całej ścianie. Czy mi się tu coś fajnego uda? O, całkiem spoko, pasuje nam do pościeli, do prześcieradła. E, nic specjalnego, ale moi drodzy, e, jakoś takoś to wygląda. Dobra, ja już kończę, bo jestem tak zrąbany dzisiaj, że ledwie na oczy patrzę. Chciałem, żebyście mieli. Okej. I to by było na tyle, moi drodzy. Kolejna część i to już chyba będzie ostatnia. Zrobimy sobie tamtą. O, właśnie. Nie mam za bardzo pomysłu, co zrobić tutaj. Można byłoby tu jakiś kominek wrzucić, ale napiszcie mi w komentarzu, co wy widzicie w tych, w tym, nie wiem, takim przedpokoju jakby tutaj, gdzie się wychodzi. No mamy niby już tutaj telewizor i kanapę i, i stolik, więc głupio byłoby to powtarzać. Jak macie jakiś pomysł, co tutaj zrobić, to walcie śmiało w komentarzu. Może akurat wykorzystam. Ok. Ja dziękuję za uwagę. Przypominam o lajkach i widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.